Cześć widzowie, witam Was wszystkich w kolejnym przeglądzie z ofertą z Lidla narzędzi Parkside. Zaczynamy od strony poświęconej ofercie na stronie internetowej, na sklepie internetowym Lidla. Wkrętarka udarowa bez akumulatora i ładowarki w cenie 99 zł z kuponem, czyli 80 zł taniej. Bardzo dobra cena. Co my tu mamy jeszcze? Drewniany stół warsztatowy. No, gdybyście chcieli dla swoich bajtli robić taki fajny prezencik, 161 zł. Mamy tutaj różnego rodzaju narzędzia drewniane. Akumulatorowy klucz udarowy bez akumulatora i ładowarki. I czy ja dobrze widzę? Tak, to jest ten największy model, to jest ten najpotężniejszy model klucza udarowego Parkside'a. 300 zł, 209. Rewelacyjna cena. 200 zł taniej. Dawno tak dobrej ceny nie było. Odsyłam Was do filmu z tym kluczem, który był u mnie na kanale. Testowaliśmy sobie jego moc. No, wypadał wyśmienicie. Praktycznie wszystkie zapieczone śruby, które miałem, odkręcił bez problemu. Inne klucze sobie z tym nie radziły. Spory zapas mocy, tam było ponad 1000 newtonów momentu obrotowego. Zestaw dwóch akumulatorów 12V 5 Ah za 154 zł. Również bardzo dobra cena, około 77 zł za sztukę, więc no, taniej, ja przynajmniej nie pamiętam, żeby było taniej za 5 Ah baterię. I akumulacyjne 20V 89 zł. Świetnie, świetna, świetna oferta. Ale my już lecimy do takiej tradycyjnej oferty lutego i zaczynamy od łańcuchowej. 2200 W, trochę technikali, długość prowadnicy 46 cm, długość cięcia 39,5 cm, prędkość łańcucha maksymalnie 15,3, osłonę, olej. I jak mogę się spodziewać tego oleju, na pewno nie będzie, który zapewni automatyczny system smarowania. Tutaj od góry go pewnie gdzieś wlewamy. Bo ja jestem zwolennikiem jednak bezprzewodowych pilarek i w podobnej cenie można było zakupić tą 40-woltową. Więc ja bym akurat tutaj wolał akumulatorową pilarkę, tym bardziej, że jest to drobnych prac tymi pilarkami. No nie pójdziecie do lasu pracować, to są raczej lekkie sprzęty. Elektryczna ostrzałka do łańcuchów 85W, 99 zł. No to jest taka mniej więcej standardowa cena wyprzedażowa, promocyjna, około stówki to się zawsze kręci. Dwie śruby mocujące do stołu, tarcza szlifierska, długość przewodu 1,8 metra. I tak jak ja to zawsze powtarzam, tego typu szlifierki, ostrzałki raczej do bardzo zużytych łańcuchów, tam gdzie są naprawdę już trudne do wyprowadzenia kąty, No to wtedy ratujcie się taką ostrzałką. Jeśli chcecie mieć naprawdę fajnie na długie, długie godziny użytkowania, to zaopatrzcie się w bardzo dobre pilniki, prowadniki i ostrzcie ręcznie. Jest to zdecydowanie lepsza metoda na początek. No tutaj nie przepalić tego łańcucha, nie ściągnąć za dużo. Ja bym polecał jednak ręczne ostrzenie. No i na kolejnej stronie już typowo ogrodowa oferta. Trochę tego tutaj jest. Akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów, 12-woltowe bodajże, albo 4-woltowe. Nie widzę tutaj tej informacji, ale ładowane przez USB-C to pewnie to jest czwórka. 60 zł. No taka symboliczna przecena. Dyszkę taniej, bo za 50. Spryskiwacz ciśnieniowy 5-litrowy. Ciśnienie do około 2,5 bara. Mamy tutaj dysze i lance z mosiądzu zabezpieczonego przed korozją. Nożyce do gałęzi gardeny za 99 zł i sekator za 50 zł. Kompostownik z plastiku za 99 zł, a więc 20 zł taniej. Mamy różnego rodzaju skrzynki na sadzonki oraz glebogryzarkę 1500 W. I tu jestem ciekawy Waszej opinii, czy taka glebogryzarka za 400 zł da radę. Maksymalna głębokość robocza 20 cm, szerokość robocza maksymalnie 40 cm. Mamy 6-stopniową regulację głębokości do rozdrabnienia oraz wprowadzenia nawozu, torfu i kompostu. Tak przynajmniej podaje producent. Ale jak to wygląda w praktyce? No ja do tej pory testowałem tylko 20-woltową wersję i to jeszcze nie z Parkside'a, takiej glebogryzarki przenośnej. No i tam był dramat. Na twardą ziemię w zupełności się to nie nadaje. Podejrzewam, że no trzeba raczej liczyć się z tym, że konkretny sprzęt spalinowy tutaj z dużą mocą da radę. Ale dajcie znać w komentarzu, jeśli korzystaliście z tego typu. No i na kolejnej stronie jeszcze chodaki ogrodowe, przypominają kroksy, ale nie mają dziurek, za 25 zł. Rozmiary do 47, więc spoko. Różne kolory są tutaj dostępne. Ogrodniczki męskie za 6 dych, buty ochronne za 80, skarpety Caterpillara za 27, 3 pary, spoko cena. I wygląda na to tak wszystko, jeśli chodzi o ofertę Parkside'ową w Lidlu, więc no nie ma tego jakoś dużo, ale przynajmniej kilka takich rzeczy jest. Więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej ofercie. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.